Cześć Strzelce, Agnieszka Sovilo z tej strony. Położę dla Was runki na kwiecień dwa tysiące dwudziesty trzeci. Zapraszam Was i do czytania, i do czytań prywatnych. Macie podany mój numer telefonu, możecie się ze mną kontaktować przez WhatsApp, bo jest najszybciej. No i co, wesołych świąt dla tych, którzy spędzają święta wielkanocne i są dla nich ważne, i wesołych, wolnych chwil <laughs> fajnych dla tych, którzy nie spędzają świąt wielkanocnych. Dobra, patrzymy sobie, co to tutaj u Was będzie, jak się będą układały energie. Zobaczmy. Okej. No dobra. No to co? Może zaczniemy sobie od spraw zawodowych. I w tych sprawach trzeba się przygotować na, no właściwie na czas, w którym w jakiś sposób będą ci podawane takie pomysły, ale takie rewolucyjne, takie, takie naprawdę hardcore. <laughs> I to tutaj widać przez kogoś, kto, że tak powiem, no uwielbia, kocha ryzyko, kto jest takim chodzącym, że tak powiem, bodźcem do rozwoju, kto jest zawsze, od zawsze i po zawsze wrogiem zastoju i rutyny. Także taka ciekawa postać, że tak powiem. Ciekawa o, o tyle, o ile generalnie rzecz biorąc nie poddasz się jej w całości. Bo tutaj trzeba będzie umiejętnie i w bardzo rozważny sposób po prostu podchodzić do, do pomysłów tej osoby, by jakby nie przeszarżować, że tak powiem. Tu trzeba będzie naprawdę mierzyć siły na zamiary. Ja bym nawet rzekła, że żeby uważać właśnie na tego typu skłonności u siebie, bo być może, że masz je, strzelcu, i, i tutaj trzeba być ostrożnym, no, żeby się nie zagalopować, że tak powiem. Nie, miesiąc może być w ogóle tak całkowicie zdominowany przez mm, sprawy dotyczące finansów. Jeżeli ty nie posłuchasz, że tak powiem, tego, żeby nie wchodzić inaczej, nie realizować pomysłów, które ci będą podane od razu, nie? To mówię, tutaj chaos, zamęt, różne inne tego typu rzeczy, po prostu jeżeli się poddasz takim dziwnym wpływom, zbyt ryzykownym jakimś takim ideom, czy, czy, czy wejdziesz na przykład w takie projekty, że tak powiem, już natychmiast, teraz, now, no nie? Także trzeba na to zwrócić uwagę. Za to na przykład spisywanie, że tak powiem, jakieś segregowanie nabytych tych informacji od tej osoby przyda się na następne miesiące doskonale. Także gromadź dane, po prostu gromadź dane, bo one będą później potrzebne. Nie jest to czas na to, żeby je wykorzystywać w tej chwili, nie?
I teraz tak, widać, że dużo z Was zainwestuje teraz w jakieś kursy doszkalające, jakieś zajęcia, być może sportowe, coś, co, co może być też hobby. Także zwrócić trzeba będzie uwagę, na przykład jeżeli któreś z Was mają, bo podopieczni się tutaj pokazują, ale dla mnie to bardziej tak pasuje jakby na jakieś, nie wiem, pupile. Tu trzeba będzie zwrócić uwagę na przypilnowanie ich, na jakichś um, dużych, nasłonecznionych, no może być trudno w Polsce, <laughs> nasłonecznione, ale na takich dużych, otwartych przestrzeniach, że tak powiem. Także na to trzeba będzie zwrócić uwagę, bo mm, i gdzie jest dużo osób, gdzie może być jakieś zamieszanie, że tak powiem, bo tutaj widać jakieś takie zderzenia, spadnięcia, jakieś, nie wiem, potrącenia. No dobrze by było, żebyś chuchał strzelcu na zimne. No oczywiście nie tyczy się to tych, którzy mają na przykład, nie wiem, rybki, no nie, no co one mogą, no gdzie one wyjdą poza akwarium, no może zwrócić uwagę na to, żeby pompki różne inne działały. Ale o takich pierdółkach nie będziemy mówić, chociaż to niektórym może złamać serce, jeżeli się coś wydarzy. Dlatego być uważnym po prostu, najnormalniej w świecie. W zdrowiu ja uważam, że uwaga powinna paść na wszystko, co związane z podłożem psychicznym. I tutaj pokazują się takie stany uniemożliwiające właśnie pracę, nie? Ogarnięcie codziennych obowiązków, jakieś, no po prostu, no, czyli po prostu alkohol odstawiamy, jakieś psychoaktywne i różne takie substancje też sio. I poważnie podejść, bo naprawdę poważnie mówię, bo widać tutaj jakieś przestoje wymuszone i jakieś instytucje, że tak powiem, znienawidzone, takie naprawdę, których nikt nie lubi, jak na przykład szpitale czy jakieś tam laboratoria, no nie? Także zwrócić na to uwagę, to trzeba wziąć pod uwagę. Co w uczuciach? W uczuciach tutaj widać dużą otwartość na, po pierwsze, to bym powiedziała, że bo Dagaz Wam tutaj przyświeca e, przy karcie nauki i dla mnie to jest, no ale są od razu przy tym emocje, więc to jest taka otwartość na, na, na wszelakie wyciąganie wniosków właśnie z doświadczeń emocjonalnych, nie? Także duże takie skupienie na słuchaniu wewnętrznego głosu i, i tej swojej intuicji, którą często tam gdzieś na, na manowce ją wy, wyprowadzacie, żeby wam nie przeszkadzała, to tutaj jest jednak taka sugestia, żeby teraz się ym, do niej przytulić troszkę bardziej, nie? <clears throat> I w ogóle tutaj widać tak więcej akceptacji w sprawach uczuciowych, więcej y, spokoju. No macie dużo możliwości wejścia w jakieś nowe relacje, być może właśnie takich przekształceń, romansów w związek i, i później już rozwijania uczuć, już takiego budowania, nie? Bardzo duże tutaj widać oddanie rodzinie. No i takie, można to nazwać pielęgnowaniem więzi uczuciowych, ale ja bym powiedziała w ten sposób.
że autentycznie, Strzelcu, jakby docenisz sprawy uczuciowe po prostu i, i właśnie sprawy rodzinne. Jakby tutaj się w nich bardziej tak będziesz chciał zakorzenić, więcej, więcej poświęcić temu uwagi. To jest bardzo fajne. Ja jestem za, ja, mnie się takie rzeczy zawsze podobały i podobają. No ale to taka specyfika znaku. Dobrze by było, um, dobrze by było odnośnie właśnie um, po prostu, żebyś tylko nie rozleniwiał dzieci. Strzelcu, potrafisz, wiesz o tym, że, że potrafisz i, i to będzie złe w tym miesiącu. Nie dawałabym też im przestrzeni po prostu dla jakiegokolwiek braku szacunku i manipulacji. Nawet bym powiedziała właśnie manipulacji otoczeniem rodzinnym, bo to się tutaj pokazuje jako zagrożenie, czyli jakiekolwiek konflikty mogą wynikać też właśnie z, no, z zachowań dzieci, nie? Także uważać, żeby nie dawać się rozgrywać, bo to no, za inteligentny jesteś, po prostu umówmy się. Dalekowzroczny potrafisz prze, <clears throat> jakby, no, to jest takie oczywiste dla ciebie, kiedy ktoś gra, więc zauważ to przez pryzmat tej miłości, którą masz do dzieci, jednak zauważ te gierki u dzieciaków, dobra? Pilnuj tutaj granic po prostu przyzwoitości i, i takiego przestrzegania norm właśnie ogólnie przyjętych, bo widać dużo takiej buntowniczej energii, takiego, ale dlaczego to robisz? Bo mogę. No, no i to takie, takie głupawe, młode jeszcze zachowania, no. Znaczy to nie musi dotyczyć młodych ludzi, bo tu możesz być, nie wiem, sześćdziesięciolatkiem i mieć na przykład czterdziestoletnie dzieci, nie? No ale tutaj jest taka, taka informacja. Uważam, że bardzo ważna będzie jasna, taka klarowna komunikacja i w pewnym sensie zachowana forma rodzić dziecko, czyli nie pozwalać sobie na pewne rzeczy, bo ja mam tutaj takie wrażenie, że ktoś po prostu jakby mu dać palec, to zeżre cię razem już z kopytami, no nie? Nie pozwalaj sobie na to. Po prostu zachowaj, zachowaj te granice, nie? Nie, nie musisz być w tym miesiącu fajnym rodzicem, tylko bądź rodzicem, to wystarczy. Zobaczmy sobie, co w sprawach tutaj towarzyskich i jaka później rada jeszcze. Może coś jeszcze dopowiedzą o finansach, biznesach, różnych innych tego typu rzeczach. <laughs> W sprawach towarzyskich to ja sobie tak myślę, <laughs> że do nie wiem, czerwonej, do białej gorączki po prostu, to tutaj może doprowadzić cię osoba, która, ja nie wiem, wydaje mi się, że to jest taki ktoś, Ym, tu o bezinteresowności jakby nawet, nie wiem, nie słyszała, jakby <laughs> nigdy nie stała koło niej nawet, że tak powiem. Także, ym, będzie chyba cięcie i to takie jak, y, y, chirurgiczne. Y, właśnie tutaj w sprawach znajomości, jakiejś przyjaźni, jakieś tego typu, y, y, sytuacje się pokazują. No i co? I zrobi się jasno. Em, bo taka, y, bo to można nazwać jakąś taką, y, y, merkantylnością, taką, taką, to, to jest chyba nawet za mało, jakaś taka pazerność, taki materializm, takie, takie ż-, żenujące to jest i to chyba nie jest twoją domeną. Wydaje mi się, że w tym miesiącu po prostu nie będziesz chciał, strzelcu, mieć już z taką, albo ten miesiąc pokaże ci właśnie, em, prawdziwą twarz po prostu niektórych osób, nie? No, tu się pokazują skorpiony, tu się pokazują, e, m, pokazują się baranki, e, ale też stoi tutaj, e, jakby w, od razu w szeregu, że tak powiem, bliźniak i rak, także, e, także no, no inaczej, no, z-, zapędy kupieckie, że tak powiem, e, to chyba tylko w pracy i w biznesie lubisz, no. A nie takie przehandlowywanie pewnych rzeczy i, i to właściwie nie wiadomo, co to jest, czy to jest obcy, czy to jest przyjaciel, czy to jest znajomy. Dobra, zobaczmy sobie tutaj, co jeszcze one chcą powiedzieć, co one chcą pokazać dla strzelców. Co one chcą tutaj pokazać strzelcom na ten kwiecień jeszcze. Mhm. Bardzo ładnie. Te z Was, które będą chciały sprzedawać, wyzbywać się jakiegoś starocia, jakieś, nie wiem, auto, jakiś sprzęt po prostu jeżdżący. Pokazane jest tutaj, że w drugiej połowie generalnie rzecz biorąc opchniecie to coś, możecie spieniężyć i mieć, e, no, jakiś tam zysk. No inaczej, pozbywacie się kłopotu i faktycznie dochodzi do transakcji. Natomiast teraz tak, e, ważną rzeczą jest to, że w sprawach zawodowych jeszcze tutaj są pokazane takie sytuacje, gdzie trzeba będzie, em, mm, zabezpieczenia, chronić się na okoliczność jakiejś złośliwości kogoś. Y, Ja nie wiem, czy wy macie jakieś tego typu sytuacje, ale jeżeli, e, ktoś wam zapowiedział, że was podpierdzieli gdzieś, że tak powiem, albo podejrzewacie, że może być taka sytuacja, to się zabezpieczyć. Ja widzę, że tutaj jesteście w stu procentach w stanie, że tak powiem, nie dopuścić do pewnych sytuacji, e, albo być na nie przygotowane, e, w stu procentach. Nie, nie wychodzić z założenia, że wy wiecie, co się stanie i że na pewno się stanie coś najgorszego, bo ja wcale tego w kartach nie widzę. To jest tylko kwestia, jak bardzo się strzelec przyłoży do tego, żeby się zabezpieczyć na okoliczność jakiejś kontroli, jakichś strat, tego typu rzeczy. Mm, przewidzieć trzeba, e, konsekwencje, przewidzieć trzeba jakby strategię, e, działania, generalnie rzecz biorąc, przeciwnej strony i można z tego wyjść. Karty was wysyłają na odpoczynek. To jest pierwsza rzecz, która się tutaj pokazuje. <clears throat> I teraz, żeby było weselej, odpoczynek opłacony od początku do końca.
Także jeżeli ktoś myśli o jakimś wyjeździe, raczej tego na własną rękę nie robić, wziąć sobie jakieś all inclusive. siedem dni się tutaj należy jak psu Micha. E, dlaczego to mówię? Bo widać wyczerpanie przez dzieci. W większości przypadków przez dzieci, czyli przez obowiązki rodzinne mogą niektóre strzelce po prostu być już wykończone i naprawdę należy się odpoczynek, należy się regeneracja, ale też zachowanie jakby dystansu, zachowanie swojej własnej energii, odnowienie swojej własnej energii. I tutaj się pokazuje już informacja nie przy członku, nie przy członkach rodziny. Gdzieś jakiś wypad z przyjaciółmi, z jakimś może, no po prostu zmiana środowiska to jest podstawa w tym miesiącu. Ja Wam życzę fajnego miesiąca, zadbajcie o siebie, weźcie to, co dla Was i posłuchajcie tego, co jest, że tak powiem, no ważne. <laughs> Buziaczki Wam daję. Trzymajcie się cieplutko. Pa!